Mamo, piszę do ciebie list. Czy go czytać będziesz? Nie wiem. Czy dojdzie? Nie wiem. Chciałbym spytać kwiatka, jak to się u nas wróży listków rwaniem. Ale kwiaty umarły pod śniegu posłaniem. I o losie tej kartki żaden mi nie powie. Mamo, jak to okropnie, gdy słowo po słowie kładę serce swe, duszę, całego siebie. I nie wiem, czy tak chociaż powrócę do ciebie. Mamo, jak to już dawno, jak dawno się zdaje, gdym cię żegnał. Ta chwila jak we mgle mi staje przed okiem, zapatrzonym tam ku naszej stronie. Widzę twoje rozpacznie wyciągnięte dłonie. Widzę ruch ten, gdy chciałaś z bólu obłąkana przed potworem dymiącym runąć na kolana. I ten wieczór, i słońce gasnące szkarłatnie, i jękiem rwie mi serce. Pamiętaj! Ostatnie. Pamiętaj, mamo, ile w tym jednym wyrazie jest męki. Gdyby wyryć słowo to na głazie i kazać mu pamiętać, z żalu głos by spękał. Nie ma dnia, nie ma nocy, bym we łzach nie klękał, powtarzając: pamiętaj.
Straszne jak przekleństwo. O matko, jeśli chciałaś dać błogosławieństwo, bym żyjąc i konając nie cierpiał ogromniej, to było mnie pożegnać, wołając: zapomnij. Piszę rankiem. Śnieg zawiał okienka mej chaty. W izbie mroźno i szaro. Jakiś gość skrzydlaty przed zimnem do lepianki schronił się i ćwierka. Ja piszę, a ptaszyna spod pułapu zerka i widzi, jak na papier ciężka łzami kapie. Sople wiszą lodowe u ścian na okapie i stary mój kożuszek srebrzy się od szronu. Jak głucho! Bicie serca słyszę jak głos dzwonu. Co tu robię? Jak żyję? Nie wiem, jak nakreślić, że patrząc nie chcę widzieć. Myśląc nie chcę myśleć, że pomiędzy tym wszystkim, co mnie tu otacza, a mną jest dusza moja, która przeinacza rzeczywistość i sprawia, że złudzony snami chodzę z niewidomymi jak ślepiec oczami i dzień po dniu przeżywam i chwilę za chwilką tem, co mam wewnątrz siebie. I tak trwam tem tylko. Ludzie nie są źli tutaj. Jest w nich jakaś szczera litość.
Nieraz chłop prosty tak na mnie spoziera, jak ja patrzyłem niegdyś na piskle bezdomne. Nieraz, gdy wyjdę z chaty na śniegi ogromne, zakrwawione od zorzy polarnego nieba, na progu pieniądz srebrny albo krążek chleba położy jakaś dobra, niewiadoma ręka. Jem ten chleb, gdy to piszę, i serce mi pęka. Znalazłem na dnie kufra twój złoty ołtarzyk. Tyś go włożyła, mamo. To mój relikwiarzyk. Schowałem go na sercu i chodzę z nim wszędzie. Jak ty przeczułaś, mamo, czym mi tutaj będzie ta książka, jakby żywą i drogą osobą. Po polsku z nią jedynie rozmawiam i z sobą. I co dzień na te pustki drętwe, nieskończone idzie moja modlitwa pod twoją obronę. Mamo, napisz mi wszystko. Czy tak samo z rana gra srebrna sygnaturka u świętego Jana? Czy jednako pod zamkiem pluska Wisły fala? Czy słońce zawsze najpierw płomienie zapala na kolumnie Zygmunta wprost naszego domu? Czy pieśń swary jak echo dalekiego gromu, bijąc w niebo milczące, brzmi po staroświecku? Pytam jak dziecko małe. Odpowiedz jak dziecku. Oh, mamo, jak mi tęskno. A śnie co noc prawie, żem w kraju nasz pokoik widzę, jak na jawie. Staś kłusuje na krześle z pałasikiem w ręku. Ty, mamo, jak to zwykle, szyjesz przy okienku, a w kącie ja i Zosia gwarzymy oboje.
Budzę się, ale oczu otworzyć się boję i chciałbym usnąć jeszcze, by ujrzeć to samo. Jaki to żal okropny, jaki to żal, mamo. Zosia? Nie, nie mogę o tem. Mamo, powiedz Zosi, niechaj zapomni. Powiedz, że ją o to prosi umarły. Niech zapomni i niech mi przebaczy, żem prócz niej kochał kogoś bardziej, choć inaczej. Stasia ucałuj. Mamo, mów z nim często o mnie. Mów jak jest, choćbyś miała zasmucić ogromnie tę duszyczkę, tak jasną jak jego oczęta. Zosia niechaj zapomni, lecz on niech pamięta. Mamo, bądź zdrowa. Mamo, niech Boża opieka będzie nad wami. Pozdrów każdego człowieka. Mur każdy. Wszystkich. Wszystko. Pozdrów jak od brata. Mamo, ja piszę do was jak z tamtego świata, bo jak stamtąd nie wrócę. Ach, jakie wrą wojny w mym sercu. Chciałbym zwalczyć, chciałbym być spokojny, ale kiedy pomyślę, nigdy, nigdy, nigdy. O mamo.